Cześć, tu Look for Book i dzisiaj chcę Was zaprosić na recenzję najnowszej książki Łukasza Orbitowskiego Święty Wrocław. Powiem Wam, że super okładka taka y, trójwymiarowa. Książka nie jest gruba, ale na pewno jest interesująca. O czym jest Święty, e, Święty Wrocław? Święty Wrocław, słuchajcie, to jest e, trudna książka, ponieważ tu jest ukazanie w sposób metaforyczny, trochę i alegoryczny obraz współczesnego społeczeństwa i jak to wszystko działa. Mi to przypomina trochę porównanie do Folwarku Zwierzęcego Orwella, gdzie tam jakby zwierzęta przedstawiały obraz społeczeństwa, natomiast tutaj to jest to przedstawione w formie takiego niby horroru, thrillera, ale też idealnie oddaje to, co się dzieje obecnie w naszym społeczeństwie. Akcja rozgrywa się wokół jednej z dzielnic Wrocławia, Różanka. Taka, powiem Wam, stworzona enigmatyczna dzielnica, wielkie blokowisko, które nagle zmienia się w czarną, błyszczącą, gładką strukturę. W jednym z mieszkań pojawia się jakaś czarna plama, ale jest ona super gładka. Ta czerń jest taka intensywna i wszyscy zaczynają się tą czernią fascynować. Ta czerń pochłania to osiedle Różanka i pochłania też tych ludzi. Jest jak czarna dziura, a ludzie, którzy tam są, zmieniają się trochę w takie zombie. Ta czarna dziura przyciąga jakby swoim pięknem, swoim ciepłem, swoją doskonałością i już każdy, kto tam wejdzie, nie chce wrócić do normalnego świata. Jest wchłonięty jak w czarną dziurę. Mamy tutaj obraz, słuchajcie, takiego spolegliwego właśnie społeczeństwa, które trochę idzie jak takie stado za hasłami, bo tu właśnie jest przedstawione to osiedle jako takie święte, jako takie objawienie i z całej Polski ściągają pielgrzymki, tak żeby jakby wokół tego świętego osiedla napełniać się jakby tą energią i już przewidują wszyscy koniec świata. Ale oczywiście to nie jest jedna frakcja. Tak jak to bywa normalnie w społeczeństwie, wystarczy rzucić inne populistyczne kontrhasło, żeby część grupy poszła za inną frakcją, tak? Jedna frakcja walczy z drugą, czyli trochę tak jak to wygląda współcześnie. Powiem Wam, świetny, metaforyczny właśnie obraz przedstawiony w formie takiego thrillera, ale takiego trochę metafizycznego.
Jest tu ukazane właśnie, słuchajcie, taka obłuda i hipokryzja, czyli robi się to, co jest dla mnie osobiście wygodne, a nie to, co jest jakby ważne dla ogółu. Nietuzinkowi bohaterowie, którzy odkrywają swoje drugie ja i to, co jest dla nich naprawdę ważne. Dodatkowo mamy, jak to u Orbitowskiego, wysublimowany język, trafne, filozoficzne wręcz spostrzeżenia dotyczące mechanizmu kierującego ludźmi. Książka, tak jak mówię, może się wydawać trudna, natomiast warto ją przeczytać, ale też jakby przenieść sobie ten obraz, tę metaforę właśnie e, tych obrazów z tego thrillera na naszą współczesną rzeczywistość. Ja gorąco polecam, e, szczególnie wszystkim fanom e, prozy Orbitowskiego. To tyle ode mnie. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was też już czytał i jakie są Wasze opinie na temat tej książki. Jestem bardzo ciekawa, czy komuś się podobało, czy właśnie nie. Bo mi, przyznam szczerze, że na początku wydawało mi się, że chyba, nie wiem, nie spodoba mi się, natomiast im bardziej czytałam, im bardziej się zgłębiałam, tym bardziej mi się ta książka podobała. Więc dawajcie swoje opinie w komentarzach. Ja Wam życzę miłego dnia i mam nadzieję do zobaczenia. Pozdrawiam.